Karol Nawrocki podjął działania prawne przeciwko Ringier Axel Springer Polska po publikacjach Onetu, które oskarżały go o sprowadzanie prostytutek do Grand Hotelu w Sopocie. Nawrocki złożył pozew cywilny do Sądu Okręgowego w Warszawie oraz prywatny akt oskarżenia do Sądu Rejonowego na Mokotowie, zarzucając zniesławienie. Onet, powołując się na anonimowych rozmówców, twierdzi, że artykuł jest zgodny z prawdą. Mediacje między stronami zakończyły się bez porozumienia, a Onet nie widzi podstaw do przeprosin. Prawnik R A S P, Jakub Kudła, wnioskował o umorzenie sprawy, argumentując brak podstaw do oskarżenia. Artykuł dwieście dwunasty Kodeksu Karnego, na podstawie którego złożono akt oskarżenia, jest krytykowany za możliwość nadużywania w celu cenzurowania krytyki. Organizacje pozarządowe apelują o jego usunięcie.
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.